W 1945 roku, po ostatecznej kapitulacji Niemiec i Japonii, koszmar II wojny światowej ostatecznie dobiegł końca. Jednak wielu ludzi nie cieszyło się z tego powodu, gdyż bilans strat i zniszczeń, jakie spowodował ten konflikt, był przytłaczający, szczególnie w Europie, gdzie wiele europejskich miast, takich jak Warszawa, Stalingrad czy Leningrad, zostało kompletnie zdewastowanych. Tysiące ludzi straciło dach nad głową i musiało żyć z dnia na dzień w tej ponurej, powojennej rzeczywistości, gdzie odbudowa wspomnianych wcześniej miast miała zająć wiele długich lat. Do tego wszystkiego doszedł ogromny bilans strat wśród ludności. Szacuje się, że w latach 1939-1945 podczas II wojny światowej zginęło blisko 50 milionów ludzi, z czego 58% stanowiła ludność cywilna, a około 6 milionów spośród wszystkich ofiar II wojny światowej stanowili Żydzi różnej narodowości, którzy zostali wymordowani w ramach niemieckiego Holokaustu. Był to bez dwóch zdań najkrwawszy konflikt, jaki rozegrał się w całej historii rodzaju ludzkiego. Jedną z pierwszych decyzji, jaką podjęto w ramach nowego powojennego porządku, jaki miał zapanować na świecie po II wojnie światowej, miało być ustanowienie jednej wspólnej dla całego świata organizacji, która stałaby na straży pokoju i porządku na świecie. Jeszcze w okresie międzywojennym taką organizacją była Liga Narodów. Jednak jak pokazał przykład polityki ustępstw z lat 30. XX wieku czy ostateczny wybuch II wojny światowej, Liga Narodów nie spełniła swojego przeznaczenia, w konsekwencji czego w 1945 roku została ostatecznie rozwiązana, a w jej miejsce powołano nową organizację, którą nazwano Organizacją Narodów Zjednoczonych, w skrócie ONZ. Powołana ona została w ramach specjalnej delegacji, która odbyła się w okresie od kwietnia do czerwca 1945 roku i której zwieńczeniem było podpisanie Karty Narodów Zjednoczonych, która określała zestaw praw i obowiązków, w ramach których miało funkcjonować ONZ. U podstaw organizacji leżało Zgromadzenie Ogólne, w którym co roku uczestniczyli delegaci wszystkich państw członkowskich Organizacji Narodów Zjednoczonych i na których zapadały najważniejsze decyzje w związku z ogólnoświatowym pokojem i porządkiem. Każdy z delegatów miał prawo do oddania jednego głosu w ramach podejmowania tych decyzji. Wyżej w hierarchii stała Rada Bezpieczeństwa, która składała się z 5 stałych członków, w których skład wchodziły największe i najsilniejsze państwa na arenie międzynarodowej. W 1945 roku tymi członkami były USA, Związek Radziecki, Francja, Wielka Brytania oraz Chiny. Na samym szczycie z kolei Organizacji Narodów Zjednoczonych stał sekretarz generalny. W 1948 roku ONZ uchwalił jedną ze swoich pierwszych ważnych decyzji, jaką była Powszechna Deklaracja Praw Człowieka, której przeznaczeniem miało być egzekwowanie najważniejszych praw, jakie miał posiadać każdy człowiek, łącznie z tymi najbardziej podstawowymi, takimi jak prawo do życia, pracy czy wolności. Równocześnie w okresie od lipca do sierpnia 1945 roku odbyła się ostatnia konferencja Wielkiej Trójki przywódców trzech największych mocarstw koalicji antyhitlerowskiej, czyli Stanów Zjednoczonych, Związku Radzieckiego i Wielkiej Brytanii. Konferencja ta odbyła się w miejscowości Poczdam w okolicach Berlina i uczestniczyli w nich dyktator Związku Radzieckiego Józef Stalin, nowy prezydent USA Harry Truman, który został wybrany na miejsce zmarłego prezydenta Roosevelta, który zmarł na początku kwietnia 1945 roku, oraz premier Wielkiej Brytanii Clement Attlee, który zajął miejsce Winstona Churchilla. Podczas obrad konferencji w Poczdamie podjęto szereg ważnych decyzji związanych z ostatecznym powojennym układem świata. Podczas tej konferencji przyklepano i ostatecznie potwierdzono większość spośród najważniejszych postanowień konferencji jałtańskiej, która odbyła się na początku 1945 roku. Prócz niej wprowadzono między innymi parę dodatkowych ustaleń związanych głównie z państwem niemieckim. Dotyczyła ona tzw. zasady 4D, czyli denazyfikacji, demilitaryzacji, dekartelizacji i demokratyzacji państwa niemieckiego. Denazyfikacja oznaczała usunięcie z życia politycznego, społecznego i publicznego wszelkich elementów systemu nazistowskiego, który funkcjonował w państwie niemieckim za lat istnienia III Rzeszy. Demilitaryzacja oznaczała znaczne ograniczenie niemieckiego potencjału wojskowego, jego uzbrojenia i infrastruktury obronnej. Demokratyzacja miała z kolei zadbać o ponowne ustanowienie ustroju demokratycznego na terenie państwa niemieckiego. Z kolei dekartelizacja oznaczała podział funkcjonujących w przemyśle karteli, czyli związków przedsiębiorstw z jednej branży na mniejsze jednostki.
Prócz tego podjęto decyzję o ostatecznym podzieleniu Niemiec na strefy okupacyjne przez pierwsze kilka lat po zakończeniu II wojny światowej. Obszar państwa niemieckiego został wówczas podzielony na cztery strefy okupacyjne. Strefę brytyjską, francuską, amerykańską oraz radziecką. Ten podział na strefy okupacyjne miał w przyszłości doprowadzić do ukształtowania się dwóch państewek niemieckich, jakie powstały po II wojnie światowej. W międzyczasie jednak od 1946 roku w miejscowości Norymberga w Niemczech rozpoczęły się procesy sądowe wymierzone przeciwko niemieckim zbrodniarzom wojennym, którzy działając na rozkaz III Rzeszy dopuszczali się licznych zbrodni przeciwko ludzkości. Do osądzonych należeli m.in. Hermann Göring, marszałek III Rzeszy, Joachim von Ribbentrop, minister spraw zagranicznych III Rzeszy, czy Karol Dönitz, jeden z czołowych niemieckich admirałów. Wszyscy oni mieli zostać osądzeni i skazani na adekwatne do popełnionych przez nich zbrodni wyroki. Niektórzy z nich, tacy jak Göring czy Ribbentrop, otrzymali wyroki śmierci, podczas gdy wielu innych otrzymało wyroki długoletniego więzienia. Ciekawostką może być tutaj to, że w 1948 roku równocześnie w terenie miasta Tokio odbywały się tak zwane procesy tokijskie, podczas których osądzono również japońskich zbrodniarzy wojennych za ich zbrodnie, jakich dopuścili się w trakcie wojny na Pacyfiku. Wraz z ostatecznym upadkiem III Rzeszy i zakończeniem działań wojennych w Europie po II wojnie światowej zmienił się całkowicie układ sił zarówno w Europie, jak i na świecie. Do rangi supermocarstw urosły dwa państwa na świecie, Związek Radziecki i Stany Zjednoczone, które pod względem gospodarczym czy ideologicznym oraz politycznym były swoimi skrajnymi biegunami, gdzie Stany Zjednoczone starały się reprezentować ustrój demokratyczny oraz gospodarkę kapitalistyczną, tak Związek Radziecki reprezentował ustrój komunistyczny oraz gospodarkę centralnie sterowaną. To nieuchronnie musiało doprowadzić do rywalizacji pomiędzy nimi teraz, kiedy zabrakło wspólnego wroga w postaci III Rzeszy czy Cesarstwa Japońskiego.
To doprowadziło tym samym do podzielenia Europy pomiędzy demokratyczną Europę Zachodnią a komunistyczną Europę Środkowo-Wschodnią oraz Wschodnią, która miała doprowadzić do zaciętej rywalizacji między tymi dwoma blokami na następne blisko pół wieku. Tą rywalizację określono mianem zimnej wojny, gdyż nie dochodziło pomiędzy obydwoma supermocarstwami do żadnych otwartych konfliktów zbrojnych, a jedynie do rywalizacji politycznej, gospodarczej, wywiadowczej czy nieustannego wyścigu zbrojeń, w którym decydującą rolę miał odgrywać arsenał nuklearny, zwłaszcza po tym, gdy w 1949 roku Związek Radziecki stworzył swoją pierwszą bombę atomową, sprawiając, że Stany Zjednoczone przestały być jedynym mocarstwem nuklearnym na świecie. Symbolicznym początkiem zimnej wojny uważa się wygłoszenie przez Winstona Churchilla przemówienia w mieście Fulton na terenie USA 5 marca 1946 roku, podczas którego jednoznacznie zadeklarował, iż Związek Radziecki jest w jego oczach uznawany za wroga wolności i demokracji. To również podczas tego wystąpienia po raz pierwszy użyto terminu żelazna kurtyna, czyli granicy oddzielającej demokratyczną Europę Zachodnią od komunistycznej Europy Wschodniej, która stała się jednym z symboli powojennego podziału na świecie. Przemowa Churchilla została poparta przez prezydenta Trumana, który w 1947 roku opracował tzw. doktrynę Trumana, która jednoznacznie deklarowała, że Związek Radziecki i ustrój komunistyczny są wrogami pokoju, wolności i wolności świata i należy podejmować wszelkie starania, aby powstrzymać komunistyczną ekspansję zarówno w Europie, jak i na świecie. W tym celu, m.in. w 1947 roku, prezydent Truman przy współpracy z sekretarzem stanu USA George'em Marshallem opracował tzw. Plan Marshalla, którego celem miało być zapewnienie niezbędnej pomocy finansowej i materialnej dla krajów europejskich, by te mogły podźwignąć się z kolan po zniszczeniach spowodowanych przez II wojnę światową. Z pomocy tej skorzystały kraje Europy Zachodniej, które dzięki temu w ciągu następnych kilku lat szybko podźwignęły się z kolan, ale jednocześnie stały się dłużnikami Stanów Zjednoczonych, co znacząco zwiększyło wpływy USA w Europie. Plan Marshalla służył nie tylko poszerzeniu amerykańskiej strefy wpływów w Europie, ale również uniemożliwieniu tamtejszym partiom komunistycznym zdobycie większej popularności i potencjalne przejęcie władzy w tych krajach.
Jednym z symboli podziału świata pomiędzy blok zachodni i wschodni było utworzenie się dwóch państewek niemieckich, które powstały w miejsce istniejących wcześniej stref okupacyjnych. Strefa okupacyjna amerykańska, francuska i brytyjska połączyły się ostatecznie, by we wrześniu 1949 roku powołać do życia Republikę Federalną Niemiec, w skrócie RFN, który potocznie nazywany był również zamiennie Niemcami Zachodnimi. W państwie tym ustanowiono ustrój demokratyczny, a pierwszym kanclerzem tego państwa został przedstawiciel chrześcijańskiej demokracji oraz silny antykomunista Konrad Adenauer, który był jednym z najbardziej rozpoznawalnych przywódców państwa niemieckiego w okresie powojennym. W odpowiedzi na powstanie RFN Sowieci przy współpracy z niemieckimi komunistami ustanowili w październiku 1949 roku Niemiecką Republikę Demokratyczną, w skrócie NRD, która miała stanowić wschodnią przeciwwagę dla Niemiec Zachodnich. Podział ten zaistniał również na terenie samego Berlina, gdzie Berlin został podzielony na Berlin Zachodni, wspierany przez Amerykanów, którym ustanowiono ustrój demokratyczny, oraz Berlin Wschodni, gdzie władzę sprawowali komuniści wspierani przez Sowietów. Stalinowi ten podział Berlina się nie podobał, gdyż Berlin znajdował się w samym sercu NRD, więc fakt, że w obrębie NRD znajduje się demokratyczna enklawa, była dla niego przysłowiową solą w oku. Dlatego w okresie od czerwca 1948 roku do maja roku następnego ogłosił on oficjalną blokadę Berlina Zachodniego, uniemożliwiając dostarczanie wszelkiej maści środków pomocy humanitarnej dla Berlina Zachodniego, aby w ten sposób zmusić państwa zachodnie do uległości i pozwolić na zaanektowanie Berlina Zachodniego w granice NRD. Państwa zachodnie jednak nie ugięły się przed żądaniami Sowietów i nie mogąc dostarczać dla Berlina Zachodniego niezbędnych środków zaopatrzeniowych drogą lądową, zaczęli je organizować drogą powietrzną i przez następny prawie cały rok samoloty kursowały z zachodu do Berlina Zachodniego, zaopatrując mieszkańców Berlina niezbędne środki żywności i innego zaopatrzenia. Widząc, że blokada jest nieskuteczna, Stalin zniósł ją, dzięki czemu Berlin Zachodni pozostał pod kontrolą RFN i stan ten utrzymał się aż do lat 90. XX wieku, kiedy Niemcy na powrót zjednoczyły się pod jednym sztandarem.
Od lat 50. i 60. zaczęły również nasilać się ucieczki, jakie organizowali mieszkańcy Berlina Wschodniego do Zachodniego, nie chcąc mieszkać w o wiele bardziej opresyjnym systemie komunistycznym. W odpowiedzi na ten stan rzeczy w 1961 roku władze komunistyczne NRD przy współpracy z Sowietami rozpoczęły budowę tzw. Muru berlińskiego, który miał oddzielać Berlin Wschodni od Zachodniego. Oficjalna propaganda mówiła, że mur berliński ma chronić mieszkańców Berlina Wschodniego przed zachodnimi faszystami. W praktyce jednak mur berliński miał służyć właśnie temu, aby mieszkańcy NRD nie próbowali uciekać do RFN poprzez przedostanie się do Berlina Zachodniego. Tym samym mur berliński stał się jednym z kolejnych symboli podziału świata, jaki utrzymał się w Europie przez następne prawie pół wieku. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.